Co pewien czas powracamy do tematu bezpieczeństwa niechronionych uczestników ruchu drogowego. Wiosna coraz bliżej i tylko patrzeć, jak na drogach zaroi się od rowerzystów oraz jeźdźców na skuterach i motocyklach. Okrutna prawda jest taka, że żaden z nich nie ma w kolizji z jakimkolwiek samochodem najmniejszych szans. Stąd nasz apel do wszystkich użytkowników dróg. Bądźmy rozważni, zachowajmy zdrowy rozsądek, nie liczmy, że znowu się uda. Rowerzysto, wiemy, że ustawodawca dał ci przywileje, ale nie egzekwuj ich zupełnie bezkrytycznie. Skuterzysto, motocyklisto, nie szarżuj, bo twoja lekkomyślność może mieć dla ciebie przykre konsekwencje. A ty, siedząc bezpiecznie otoczony karoseryjnymi blachami, zabezpieczony strefami zgniotu, pasami, poduszkami, kurtynami, patrz w lusterka, bo motocykle, skutery, rowery są wszędzie. Od wiosny do tego katalogu prawdopodobnie dołączą hulajnogi elektryczne. Tak bowiem zakłada nowelizacja przepisów zaliczająca hulajnogi do tak zwanych urządzeń transportu osobistego, które będą musiały poruszać się po jezdniach, czyli właśnie tam, gdzie skutery, motocykle i samochody. Obowiązek ten będzie dotyczył odcinków, na których dopuszczalna prędkość wynosi 50 km na godzinę. Na razie jeszcze nie rozstrzygnięto, co będzie tam, gdzie dopuszcza się szybszą jazdę. Natomiast nasi komentatorzy z pewnością mają już opinię na temat pewnego wypadku. Andrzej i Romek z chęcią podzielą się z wami swoimi spostrzeżeniami.
Dzień dobry Państwu. W programie Na Osi pokazujemy od już kilku tygodni, dlaczego wydarzyły się wypadki, dlaczego one się zdarzają na drodze. I razem to czynimy razem z Romanem Latynem.
No i oczywiście Andrzej Wachowski. Jesteśmy tu we dwie głowy, bo co dwie głowy, jak Andrzej powiedział kiedyś tam, to nie jedna.
No i dokładnie. I chcemy właśnie przeanalizować kolejny wypadek i chciałbym, żebyście Państwo to zobaczyli, dlaczego on się wydarzył.
To bierzmy się do roboty.
Zapraszamy. Noc. Ciemna noc, mało widać.
A w nocy, jak wiadomo, wszystkie koty są czarne, nawet białe samochody są czarne.
No tak. No tak. Ale tu jakoś tak dziwnie. Dwa pasy w jedną stronę, czy mi się wydaje? O, i tam jeszcze... Oj, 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 oj. Ja myślę, że ten pan po prostu chciał zjechać na prawy pas z lewego, ale nie wiem.
Patrzmy tu właśnie, na tą stronę tutaj.
Na tą stronę tam.
Tu dochodzi do najechania na tył pojazdu.
Samochodu, który w ogóle nie hamuje. Który w ogóle nie hamuje.
I uderzający go od tyłu drugi samochód powoduje po prostu wypchnięcie tego pojazdu na sąsiednią nitkę drogi.
No. Ja po prostu myślę, że ten pojazd za nim jechał za szybko i po prostu nie widział tego przed sobą, albo też pisał coś w telefonie, grzebał, się zagadał
A na śliskiej nawierzchni nie zahamował, dopiero zaczął hamować, jak już poczuł.
i dopiero tak, jak już uderzył, to zaczął hamować, po prostu stop się zapalił i zaczął hamować. Najechanie to jest po prostu nieuwaga kierowcy, niezachowanie ostrożności. Po prostu za szybko jechał, te samochody jadą jakby wszystkie normalnie, a tamten po prostu impetem uderza w bagażnik i jak uderza w ten bagażnik, o i dopiero po uderzeniu tak jakby też nie panował nad... Możliwe, że był pod wpływem alkoholu albo narkotyków. Także patrzmy też w lusterka. Powiem, że bo to jest bardzo ważne. Niekiedy widzimy szybko nadjeżdżający pojazd z tyłu i możemy zareagować, albo zjechać, albo dodać gazu, uciec. Także tutaj w tym przypadku ten się nie spodziewał, że zostanie po prostu najechany. Także trzeba uważać. Ja też zawsze patrzę w lusterka, staram się, jak skręcam gdzieś w lewo czy w prawo i muszę zwolnić. Pierwsze to jest kierunkowskaz, drugie to jest stop. I jeszcze patrzę w lusterka, czy jakiś tam za mną pojazd mocno nie hamuje. Jak już mocno hamuje, to uciekam, po prostu jadę prosto dalej, żeby nie było tej kolizji, żeby nie wjechał mi w tył. No tu widzimy taki właśnie przypadek, a tu doszło, że pan zmienił sobie nawet pas, taki dzielący pas zielenią, oczywiście i śniegiem, na całkiem prawy. No i oczywiście latarnia ucierpiała, także mocny słup, gdzie uderzony po prostu został wpchnięty na tą latarnię.
Pamiętajcie, że lusterka nie są dla ozdoby w pojazdach. Te lusterka mogą uratować wasze życie.
A w samochodach osobowych mamy je 3. I po prostu trzeba się przyzwyczaić, żeby je patrzeć, bo
I dobrze ustawić.
przepraszam, bo taki wariat po prostu, a takich nie brakuje, narobi takiego ambarasu. Mam nadzieję, że tym ludziom się nic nie stało. No. Powiem, że nie rozumiem tych pasów ruchu, bo to tak w jedną stronę wszyscy jechali, pas zieleni, znowu jakieś drzewa, jakieś latarnie. Nie wiem, o co chodzi, bo u nas to się jeździ w te i we w te, ale <laughs> tam było inaczej. No, było uderzenie w tył, nie wiem, zagapienie się najprawdopodobniej, albo pisanie SMS-a, nie wiadomo, o co chodziło. Ja bym to nazwał pocałunek w czwóreczkę.
<laughs> Bardzo dobre określenie. Natomiast jak wy byście to chcieli określić? Może wy macie inne spojrzenie na ten wypadek. Patrzcie, oglądajcie go na naszym kanale na YouTube i piszcie tam w komentarzach, co wy o tym sądzicie.
A ja zapraszam do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić już za tydzień. Do widzenia.
Do zobaczenia.